Świat musi szukać alternatywnych źródeł energii, a postęp w medycynie będzie możliwy tylko przy współpracy nauki i biznesu. To główne tezy wynikające z dyskusji ponad 300 naukowców, przedstawicieli największych korporacji uczestniczących w trzecim Forum Innowacyjności, które odbyło się w Rzeszowie. W miasteczku innowacji mieszkańcy mogli poznać najnowsze osiągnięcia w telekomunikacji i podpatrzeć nowinki techniki. Rzeszów po raz trzeci był gospodarzem Forum Innowacji, które organizowane jest w ramach Forum Ekonomicznego odbywającego się w Krynicy.
Chcieliśmy, podejmując 3 lata temu decyzję o tym, że przyjeżdżamy do Rzeszowa, uruchomić takie miejsce, które byłoby w Polsce symbolem takiej rozmowy o nowoczesności. A to przede wszystkim te procesy, których świadkami byliśmy tu w Rzeszowie, pokazywały, że w Polsce, że na wschodzie można zbudować coś supernowoczesnego, coś, co jest konkurencyjne nie tylko w Europie, ale i na świecie.
Oprócz poważnych dyskusji z udziałem wybitnych autorytetów świata nauki i technologii były też atrakcje dla wszystkich. Na kilka dni Rzeszów zamienił się w stolicę innowacji, a to zasługa stworzonego tu miasteczka, w którym światowe firmy prezentowały swoje największe osiągnięcia techniczne.
Po raz drugi już w Rzeszowie przy okazji trzeciego Forum Innowacji tym razem organizujemy wspólnie Miasteczko Innowacji. Młodzież, dzieci, mieszkańcy Podkarpacia mogą zobaczyć na żywo, jakie innowacje są w informatyce, w energetyce, w telekomunikacji i w innych branżach, które dzisiaj są branżami, które decydują o tym, jaki jest postęp, jakie są przemiany w gospodarce, w przemyśle, jakie są przemiany na świecie. Być może wielu tutaj z tych młodych ludzi za kilka, kilkanaście lat będzie w tych innowacyjnych, nowoczesnych firmach, światowych firmach mogło także znaleźć dla siebie zatrudnienie i miejsce. Innowacje są dźwignią postępu każdego kraju.
W wozie firmy Huawei można było oglądać najnowsze rozwiązania telekomunikacyjne dla małych, dużych i średnich przedsiębiorstw, m.in. wirtualne środowiska pracy i systemy umożliwiające komunikowanie się na odległość.
Innowacyjność tych produktów polega na tym, że są to nowoczesne aplikacje do komunikacji nie tylko z klientem, tylko między nami. Oferujemy tutaj, innowacyjność tych produktów polega na tym, że to nie jest już tylko komunikacja przez głos, przez komórkę, przez telefon stacjonarny, tylko rynek idzie w kierunku komunikacji wideo, komunikacji ujednoliconej, gdzie nie musimy patrzeć, który telefon nam dzwoni, tylko wszystkie wiadomości są przesyłane na jeden telefon.
Jeżeli ktoś pozostawił wiadomość na sekretarce automatycznie i nie odsłuchaliśmy jej przez x czasu, możemy sami to określić przez jakiś czas, możemy otrzymać tą wiadomość, która została pozostawiona na sekretarce w formie elektronicznej na maila, na SMS-a, na telefon, z którego korzystamy. Mogę Państwu zaprezentować rozwiązanie wideokonferencji. Mamy tutaj ekran, którym sterujemy całą wideokonferencję. Jest to ekran dotykowy, bardzo intuicyjny w obsłudze. Mamy tutaj spis urządzeń, które są podłączone i tak jak mówiłem, na przykład możemy nawiązać połączenie z tym dużym zestawem, który może stać w sali konferencyjnej, z małym zestawem, który jest na biurku, wybierając po prostu zestaw, dzwoniąc na niego i odbierając z tej strony rozmowę. W tym momencie widzimy tutaj przekaz zestawu z tamtej kamery na tą małą kamerkę, która stoi na biurku. Jest to rozwiązanie bardzo oszczędne, które pozwala nam na oszczędność kosztów i czasu, kosztów podróży. Wiemy, że latanie nie jest jeszcze aż tak tanie, jak to się wydawało. Następną sprawą jest to czas. W tym momencie możemy umówić spotkanie w Pradze o godzinie 10, w Indiach o godzinie 14, a o 16 polecieć z zestawieniem wideokonferencji do Budapesztu i w tym momencie menadżer, który normalnie na wizytę w Pradze poświęciłby 2-3 dni, żeby odbyć spotkanie, może odbyć takie 3 spotkania w ciągu jednego dnia, nie wychodząc z biura, siedząc u siebie i może załatwić wszystkie sprawy, które są mu potrzebne do funkcjonowania firmy.
Mieszkańcy Podkarpacia z niecierpliwością czekają na rozwój sieci szerokopasmowej. Firma Huawei chce dzielić się swoimi doświadczeniami w tej dziedzinie.
Program rozwoju sieci szerokopasmowej dla Polski Wschodniej jest kluczowym programem aktualnie realizowanym przez Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji. Uczestniczymy w inicjatywie Okrągłego Stołu Szerokopasmowego, dzielimy się swoim doświadczeniem i chcemy, aby lokalne społeczności, takie jak chociażby OST Tyczyn, który jest naszym partnerem, pokazywały, jak szybko i łatwo można pomóc pokonać barierę dostępu do sieci przy jednocześnie tak zwanym umożliwianiu wszystkim wszystkiego. Chcemy jak najszybciej przełamać barierę niemożliwości, co oczywiście jest bardzo trudne, bo na wydanie tych środków unijnych jest już bardzo mało czasu.
Gratką dla poszukujących najnowszych rozwiązań w obrębie sieci komputerowych były nowoczesne serwerownie.
Jednym z rozwiązań jest tak zwane cloud computing, czyli wirtualizacja środowiska pracy. Cała rozwiązanie innowacyjne tego podejścia polega na tym, że dzięki bardzo dobrze rozbudowanej sieci, dzięki temu, że jesteśmy w stanie w obecnej chwili dostarczyć sieci telekomunikacyjne, szybkie i bardzo niezawodne sieci, jesteśmy w stanie przenieść środowisko pracy, czyli wszystko, co znajduje się obecnie na A obecnie na naszych laptopach, desktopach do serwerowni, czyli z powrotem do miejsca, w którym nasze dane są bardzo bezpieczne. Są zamknięte, backupowane, jednocześnie łatwo dostępne. Nawet przy użyciu takich technologii jak GSM czy LTE jesteśmy w stanie dostać się do naszych danych z każdego miejsca na świecie i pracować w sposób, jakbyśmy siedzieli przy swoim komputerze. Jakie są zalety takiego rozwiązania? Środowisko pracy wygląda dokładnie tak samo, jakbyśmy pracowali dotychczas na laptopie. Co nam daje to jeszcze? To, że w momencie, kiedy dojdzie do uszkodzenia, zniszczenia naszego terminala, jest on łatwo wymienialny, bardzo tani, bo jego cena jest niewielka, a wszystkie dane są bezpieczne, bo są nadal przechowywane w dobrze zabezpieczonych centrach danych. Dzięki takim rozwiązaniom jesteśmy w stanie pracować z domu, z firmy i z każdego innego miejsca na świecie bez martwienia się o to, że coś nam przerwie naszą pracę albo nasza praca ulegnie uszkodzeniu.
W miasteczku innowacji można było także zapoznać się z nowinkami multimedialnymi związanymi z rozrywką i wypoczynkiem.
Prezentujemy nowe technologie, przede wszystkim tablicę interaktywną, nowe rozwiązania związane z telefonią GSM, iPady, telewizję satelitarną oraz kablową. Jesteśmy na dużych imprezach, żeby promować markę, promować nowe technologie, więc myślę, że jest to dobry kierunek. W całym tym aucie jest internet, telewizja, tablice i rozwiązanie multimedialne całe, także że jest kompleksowo, iPady, tablety, także to wszystko można zobaczyć.
Dużą atrakcją dla odwiedzających miasteczko był żyroskop, czyli maszyna, która znalazła zastosowanie w szkoleniu pilotów i astronautów oraz dwukołowe pojazdy elektryczne, które same utrzymują równowagę za człowieka. Z kolei firma PGE Obrót zorganizowała piknik naukowy, podczas którego zaprezentowała ciekawostki naukowo-techniczne dla dzieci i dorosłych, na przykład przekonując, że prąd może powstać nawet z soku z ogórków i bakterii.
Pokażemy takie prawie że domowe sposoby wytwarzania energii. To jest taki silnik cieplny, który działa na zasadzie różnicy temperatury i z wykorzystaniem ogniwa Peltiera, a więc jest taka malutka płytka, gdzie temperatura z jednej strony jest niższa, z drugiej strony jest wyższa. To jest po prostu szklanka, gdzie znajduje się podgrzana woda i to taka nawet może niezbyt gorąca. Proszę zobaczyć, jeżeli nie ma tej różnicy temperatury, silnik nie pracuje, czyli tutaj nie obraca się. I zaraz, o, już widać, już widać, o proszę bardzo, wytworzyliśmy energię elektryczną, silnik pracuje, obraca się. Ten silnik Stirlinga ma takie zalety, że on jest bardzo cichy. Mamy taką przydomową elektrownię z ogórków i z bakterii. Proszę zobaczyć, płynie prąd, wskazówka wychyla się.
Czyli płynie prąd. Mamy w tym czarnym pojemniku też taką elektrownię bakteryjną i może ktoś z Państwa przeczyta, jakie tutaj jest napięcie. Przeczytaj.
15,64.
15,64 V. Jakie jest napięcie na tej elektrowni ogórkowej? Proszę przeczytać. Napięcie. Przeczytaj, jaka
4,07.
4,07, czyli z tej elektrowni ogórkowej mamy 4,07 V.
Tutaj już mamy kolejny eksperyment. Pokazana jest tutaj lewitacja nadprzewodnika w polu magnetycznym. Nie wiem, czy kiedykolwiek bawiliście się magnesami. To zjawisko nie jest wcale takie trywialne, jakby się mogło wydawać. Ta substancja, którą tutaj widzicie, nie jest to nawet metal. Jest to pod względem fizycznym, jest to coś zbliżonego do ceramiki, do cegły. Jest to spiek po prostu czterech pierwiastków. Idr, bar, miedź i tlen w odpowiednim stosunku. Dokładna wartość tego stosunku nie jest znana, jest objęta tajemnicą patentową, nie jest to opublikowane. Substancja jest bardzo ciekawa, bo własności nadprzewodzące wykazuje już w minus 90 stopniach Celsjusza, a więc w temperaturze znacznie wyższej niż temperatura wrzenia azotu. My tutaj mamy azot skroplonej, tak, tutaj, ale nie dłużej niż na sekundę.
Ja mam tu włożyć? Tak.
O tak jak ja, można nawet dna do...
A to boli.
Nie, to nie boli, to jest bardzo przyjemne.
No nie, wcale zimne.
Tylko nie dłużej.
To jest minus 195 stopni Celsjusza.
Czuję. Szliśmy z uniwersytetu.
No, zauważyliśmy, tak? Przyszliśmy zobaczyć, co to jest, co to dzieje.
Jakiś ruch, coś mówią. I zdecydowaliśmy się przejść, zobaczyć.
Doświadczenia fajne są. Ja jestem po to, żebym się pobawił, pośmiał, zobaczyć ciekawego, się nauczyć.
Gdy w miasteczku innowacji zwiedzający mogli poznawać zdobycze współczesnej techniki, kilkuset przedstawicieli gospodarki, nauki i biznesu prowadziło dyskusje panelowe dotyczące ważnych spraw współczesnego świata.
Ponad 350 osób, które zarejestrowały swój udział w konferencji. Tematyka, oczywiście innowacje, począwszy od przemysłu, poprzez medycynę do energetyki. Jednym słowem, można rozmawiać o innowacjach, można rozmawiać o zmianach, o wyzwaniach technologicznych we wszystkich obszarach życia i publicznego, i gospodarczego, i społecznego.
Choć Unia Europejska i cały świat apelują, by wprowadzać ekologiczne sposoby wytwarzania energii elektrycznej, to prezesi największych koncernów energetycznych są przekonani, że w Polsce nie da się tego zrobić rewolucyjnie.
Obecnie 90% energii wytwarza węgiel i w najbliższych latach sytuacja ta się nie zmieni, bo nowe technologie są o wiele droższe.
Dyskusja o tym, skąd będziemy czerpali energię elektryczną, czy to będzie energia odnawialna, czy pochodząca z fotowoltaiki, czy też z energetyki nuklearnej, myślę, że jest ważnym tematem, na którym warto jest spędzić chwilę czasu i zastanowić się, co istotnie będzie ważne dla nas, jako dla klientów w przyszłości. To się niestety wiąże również z wysokością rachunków, ale nie tylko. Wiąże się również z ekologią, z czystością środowiska, z przyszłością naszych dzieci. W ciągu kilkunastu lat dalej większość energii w Polsce będzie pochodziła z węgla, ale to od nas zależy, czy będziemy chcieli i będziemy akceptowali inne źródła energii.
Unia Europejska jednoznacznie mówi o tym, żeby energetyka w przyszłości, tu i teraz miała miejsce w postaci technologii niskoemisyjnej. Stąd taki przeogromny nacisk na zmianę technologii. Stąd taki przeogromny nacisk na to, żeby z węgla, na bazie którego mamy, no, zaproponować technologię, która daje możliwość niskiej emisji. Jeżeli ja jako Tauron Polska Energia buduję duży blok energetyczny o mocy 1000 MW, na który wydaję kwotę około 6 miliardów złotych, to z chwilą, kiedy chciałbym ten sam blok opatrzyć energetyką niskoemisyjną, czyli żeby z tej samej elektrowni nie doszło do emisji dwutlenku węgla, to muszę koło tej elektrowni postawić zakład chemiczny za tą samą kwotę, czyli za drugie 6 miliardów złotych, który mi wyprowadzi cały ten dwutlenek węgla. Ja jestem przekonany, że w niedalekiej przyszłości powstanie technologia, za pomocą której z tego dwutlenku węgla powstaje produkt, który będzie przez społeczeństwo ogólnie konsumowany. Tak jak to robi matka natura na dnie oceanu, kiedy nie ma w ogóle tlenu, kiedy jest tylko i wyłącznie dwutlenek węgla, to te różne zwierzątka zamieniają ten dwutlenek węgla na różnego rodzaju węglany. Podobnie w tej chwili zachodni świat energetyczny zamienia ten dwutlenek węgla poprzez dokarmianie takich wyspecyfikowanych glonów. Mamy przyrost masy tych glonów i można poddać te glony procesowi jakiegoś wytłoczenia, a z biomasy produkować energię elektryczną.
To jest pytanie do nas, obywateli, czy chcemy. To do nas, do klientów, czy zaakceptujemy wyższe rachunki za zieloną energię. To jest pytanie do nas, Polaków, czy wyrazimy zgodę na to, aby elektrownia nuklearna powstała. To jest pytanie do nas, czy chcemy, aby wiatrak stał obok nas i, przepraszam, wpływał na to, co oglądamy i psuł piękną zieloną linię lasu.
To nie są decyzje przemysłu, to nie są decyzje polityków. Bardzo często są to decyzje nas, obywateli, czy chcemy czegoś, czy też nie chcemy.
Paneliści zwrócili uwagę, że jedyną rzeczywistą alternatywą dla węgla w energetyce, dostępną w ilościach przemysłowych w perspektywie najbliższych lat, jest energia jądrowa. Dla Polski byłby to skok cywilizacyjny i koło zamachowe gospodarki. Jednak nie można też zrezygnować z innych dróg rozwoju energetyki.
Bierzemy udział we wszystkich pracach badawczych, jakie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju zaproponowało. Mam tu na myśli różnego rodzaju prace badawcze związane z wyprowadzeniem dwutlenku węgla, dalej z zamianą tego dwutlenku węgla na różnego rodzaju produkty. I właściwie nie ma takiej jednostki badawczej, nie ma politechniki, z którą Tauron Wytwarzanie by nie współpracował. Jest to dla nas przeogromna szansa, żeby właśnie tą technologię na naszym rynku zmienić.
Drugim ważnym tematem tegorocznego Forum Innowacji był postęp i innowacje w medycynie. Zdaniem uczestników konieczna jest tu ścisła współpraca między nauką a biznesem, gdyż koszty innowacji w medycynie są ogromne. Badania kliniczne pochłaniają bowiem 50% kosztów stworzenia nowego leku. Ważne jest też, by ocena uczelni medycznych była dokonywana także przez pryzmat ich efektywności i innowacyjności.
Mamy mnóstwo świetnych pomysłów, na jakimś etapie te idee umierają, na jakimś etapie nie zostają wdrożone. My będziemy próbować odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się dzieje, a jednocześnie mówić o tym, co się dzieje nowoczesnego w medycynie, dlatego że szczególnie w kardiologii czy w kardiologii inwazyjnej, którą reprezentuję, postęp jest olbrzymi. Nam się kilkanaście lat temu nie śniło, że my możemy bez otwierania klatki piersiowej operować na sercu, robić zabiegi wewnątrzsercowe, czy w tej chwili zajmować się wadami strukturalnymi serca. W nowoczesnym sposób, bez rozwoju technologii jest to niemożliwe. To są nowe materiały biologiczne. Podobnie jest w innych dziedzinach. Tak samo medycyna lekowa, nowe leki, nowe generacje leków, które wkraczają, zmieniły przez ostatnie kilkanaście lat praktycznie życie pacjentów, pozwoliły im żyć dłużej, ale jednocześnie my stajemy przed nowymi wyzwaniami, dlatego że nasze społeczeństwo się starzeje, mamy coraz więcej starszych ludzi, którzy mają coraz więcej chorób i my musimy w tej innowacyjnej medycynie znaleźć miejsce, jak im pomagać, a nie szkodzić.
Rozmowa o tym, w jaki sposób możemy pomóc człowiekowi, w jaki sposób możemy wydłużać jego życie, jest dzisiaj absolutnie najważniejszą częścią naszych rozmów. A zatem to są takie tematy, które w naszym przekonaniu koncentrują na sobie dzisiaj uwagę opinii publicznej i społecznej i każdego z nas.
Takie fora są bardzo ważne, dlatego że mamy możliwość tej wymiany poglądów. Spotykamy się nie tylko w swoim własnym gronie, co Dzieje się bardzo często na konferencjach naukowych, ale mamy również możliwość rozmawiania z przedstawicielami biznesu, z przedstawicielami przemysłu i wypracować być może pewne wspólne ścieżki, które będą procentowały w przyszłości.
Forum Innowacji na stałe wpisało się już do kalendarza niezwykle ważnych wydarzeń naukowych, biznesowych i politycznych regionu.
To forum dzisiejsze pokazuje, iż Rzeszów jest miejscem, które skupia firmy, przedsiębiorstwa, ludzi, którzy myślą proinnowacyjnie, myślą nowocześnie, szukają rozwiązań technologicznych takich, które sprawią, że w informatyce, w energetyce, w telekomunikacji, w medycynie dzieje się wiele w innowacjach. Właśnie od takich spotkań, gdzie spotykają się ludzie biznesu, samorządowcy, politycy, ludzie związani z nauką, bo jest dzisiaj tutaj wielu profesorów, rektorów wyższych uczelni. Ten styk biznesu, nauki, polityki jest niezmiernie ważny, bo tak naprawdę te obszary decydują o tym, jaka jest gospodarka polska, Europy i świata przyszłości.
Forum Innowacji doskonale wkomponowuje się w tej chwili w województwo podkarpackie z wielu względów, jeżeli chodzi o nowe technologie informatyczne, szczególnie działania samorządu w zakresie internetu szerokopasmowego. Ten program, który w tej chwili realizujemy, czyli w ramach Polski Wschodniej, realizacja internetu szerokopasmowego, wybór partnera, wybór odpowiednich technologii. Te rzeczy, które są pokazane przez konkretne firmy, nie są bez znaczenia na to, co będziemy w najbliższym czasie robili. To nie jest oczywiście preferowanie jakichś konkretnych komercyjnych firm, ale pokazujemy tutaj, ja w kilku spotkaniach uczestniczyłem programowych, te firmy, które mają największe doświadczenie w zakresie właśnie innowacji w teleinformatycznej. Szczególnie. Oczywiście też są firmy, które prezentują wszelkiego rodzaju innowacyjność w zakresie energetyki. Energetyka odnawialna też jest w naszym kręgu zainteresowań. W najbliższym czasie opracowujemy strategię wykorzystania energii odnawialnej, więc tu też są pewne możliwości. Jest to dobry moment. Czasami narzekamy na to, że województwo podkarpackie jest zapóźnione, ale to z kolei wpływa na to, że możemy w tym momencie wykorzystać najnowsze technologie.
Jak przystało na forum dotyczące innowacyjności, zarówno panele dyskusyjne, jak też to, co działo się w miasteczku innowacji, zainteresowani mogli oglądać także na żywo w swoich komputerach. Kolejne forum innowacyjne według zapowiedzi za rok. Wiadomo już, że tematyka, która będzie dominować, to innowacje w kosmosie.